Szczęść Boże, drogie siostry i bracia. Znowu liturgia słowa dzisiaj stawia nas jakby w tych samych wydarzeniach, po raz już trzeci od poniedziałku. Natomiast jest tego sens oczywiście, dlatego że możemy z różnych ujęć różne aspekty ciągle zgłębiać. I dzisiaj właśnie znowu pojawia się ten moment tej relacji między Jezusem a Judaszem, możemy powiedzieć. I to jest nam potrzebne też. To jest potrzebne, żebyśmy też stanęli w prawdzie o tym, co jest w sercu Boga, co jest w naszych sercach. Dzisiaj mamy fragment już nie z Ewangelii Jana, ale Mateusza. Przeczytam go, bo dobrze będzie też bazować na konkretach, które nam daje te słowo. Jeden z 12 imieniem Judasz Iskariota udał się do arcykapłanów i rzekł: Co chcecie mi dać, a ja wam go wydam. A oni wyznaczyli mu 30 srebrników. Odtąd szukał sposobności, żeby go wydać. W pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali go: Gdzie chcesz, żebyśmy ci przygotowali paschę do spożycia? On rzekł: Idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: Nauczyciel mówi, czas mój jest bliski. U ciebie chcę urządzić paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali paschę. Z nastaniem wieczoru zajął miejsce u stołu razem z 12 uczniami, a gdy jedli, rzekł: Zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie zdradzi. Zasmuceni tym bardzo zaczęli pytać jeden przez drugiego: Chyba nie ja, Panie? On zaś odpowiedział: Ten, który ze mną rękę zanurza w misie, on mnie zdradzi. Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi, jak o nim jest napisane, lecz biada temu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Byłoby lepiej dla tego człowieka, gdyby się nie narodził. Wtedy Judasz, którego miał zdradzić, rzekł: Czy nie ja, rabbi? Mówi mu: Tak jest, ty. Zobaczmy, z czym Judasz idzie do arcykapłanów. Mówi do nich: Co chcecie mi dać?
Tak jakby mu było mało. Tak jakby ta relacja z Jezusem była czymś niewystarczającym. I to nam pokazuje, czym ona tak naprawdę była. Że trudno nam odpowiedzieć nawet, czym ona była. Natomiast z pewnością on szukał czegoś innego. Jakby nie dotknął istoty rzeczy, która jest w sercu Boga. Tak coś innego gdzieś tam go ciągnęło. Co chcecie mi dać? To pokazuje tą jego pustkę. To, że on ciągle czegoś pragnie. Właśnie, że Jezus go nie napełnia. A ja wam go wydam. I oni wyznaczyli 30 srebrników. Także popatrzmy, jak mało odkryty był Jezus w oczach Judasza, jak mało wartościowy, że Judasz zdecydował się na to, żeby go wydać za te 30 srebrników. To wcale nie było tak dużo. Czytaliśmy przedwczoraj, Maria wylała na stopy Jezusa olejek, który był wart 300 denarów. To jest o wiele więcej niż 30 srebrników. To jest ten niezaspokojony głód, ta chciwość, to pragnienie, to niespełnienie Judasza. I ten dramat, i ta tragedia, że on tego głodu nie zaspokoił przy Jezusie. Że dał się oszukać swoim żądzom, dał się oszukać diabłu. Był przy źródle, a rezygnuje z tego źródła, nie nasycił się tym źródłem, Chrystusem. Jezus mówi, czas mój jest bliski. Kiedy pomyślimy o naszym życiu, kiedy to jest nasz czas, to sobie pomyślimy o tych takich wspaniałych momentach, jak to kiedyś byliśmy gdzieś tam na jakiejś wycieczce, jak to tutaj było fajnie, jak jeszcze inne jakieś przyjemne rzeczy się wydarzyły w naszym życiu. I to jest nasz czas, myślimy. Tu będzie nasz czas, kiedy to się wydarzy, kiedy tamto będziemy mieli, kiedy w tym czy w czymś innym uczestniczymy. Natomiast Jezus w tym momencie, kiedy ma wydać swoje życie, mówi, czas mój jest bliski. To jest czas Jezusa, czas ukochania do końca, czas wejścia w odrzucenie, w zdradę, w to, że najbliżsi uciekli, że ten, którego wybrał na głowę wspólnoty, się zapiera go. To jest jego czas, kiedy oddaje swoje życie, kiedy cierpi na krzyżu, kiedy umiera, wydaje swoje życie za nas. To jest coś niezwykłego, bo to jest czas miłości do końca.
I dwa ostatnie dni analizowaliśmy już te wydarzenia związane z Judaszem, ale ciągle pewne nowe aspekty tu wyciągamy. Jezus mówi: zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie zdradzi. Ten, który ze mną rękę zanurza w misie. O tym mówiliśmy wczoraj. Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi, jak o nim jest napisane, lecz biada temu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Byłoby lepiej dla tego człowieka, gdyby się nie narodził. O, mocne słowa. Byłoby lepiej dla tego człowieka, gdyby się nie narodził. I tutaj to jest mocne uderzenie. Co to znaczy dokładnie? Czy Jezus wolałby, żeby Judasza nie było? No z pewnością nie. Natomiast każdy z nas rodzi się do tego, by wejść w miłość, do tego, by zobaczyć miłość Boga i by też Go ukochać i ukochać braci i sióstr. Braci i siostry. I zobaczmy, że jeżeli człowiek tego nie realizuje, to jest to wielka tragedia, wielki dramat i w tym kontekście mówi to Jezus. Byłoby lepiej, gdyby się nie narodził, bo czyni coś bardzo nieuczciwego. Wtedy Judasz, który go miał zdradzić, rzekł: czy nie ja, rabbi? Czyli zobaczmy, że on ma tą świadomość, te słowa Jezusa go poruszyły, natomiast mimo wszystko jednak czyni to, co już jest mocno w nim zakorzenione i wychodzi, by zdradzić Jezusa. Jezus mu odpowiedział: tak jest, ty. Zobaczmy, że nie ma w Ewangelii żadnych dialogów Jezusa z Judaszem, w których on by go napominał. Jezus mówi wtedy, kiedy Judasz mu odkrywa siebie. Jezus odpowiada na to, co Judasz chce, aby było po prostu przedmiotem dialogu. Kiedy Judasz go pyta, czy nie ja, rabbi, wtedy Jezus mówi tak, ty. I tu nawiązuje się taki autentyczny dialog. Popatrzmy, że Jezus daje tą wolność. Nie narzuca się. Judasz pyta, on mu odpowiada. Judasz mógł dalej pociągnąć ten dialog, ale go urwał. Mimo że Jezus mu powiedział, tak jest ty. Bracia i siostry, zobaczmy, że ten tekst też nas poucza, że wiele można stracić.
Można stracić wszystko, niby pragnąc czegoś więcej. Tak jak Judasz, co chcecie mi dać? I tu warto wejrzeć w nasze serca, co my pragniemy, czego my pragniemy. Co miałoby nam być dane, na co oczekujemy, czego wypatrujemy. Bo to może być tak, że mamy ten fokus na coś, gdzieś tam zoomujemy pewne rzeczy, koncentrujemy się na czymś tam i tak w to właśnie mocno wchodzimy, że może przy okazji tracimy to, co najważniejsze. Co chcecie mi dać? Czego pragnę? W co ukierunkowane jest moje serce? Bo popatrzmy, że tu może się dokonać też dramat w naszym życiu, kiedy my zaczniemy się koncentrować, kręcić wokół czegoś bardziej niż wokół samego Pana Boga. I to coś może tak się w naszym życiu wyolbrzymić, tak możemy się tym nakręcić, że wpadniemy w ten wir, w tą siłę i ona nas tak pociągnie, że nas właśnie zabierze sprzed oblicza Boga, że nam zakryje dobroć i miłość Boga. I wtedy nawet różne przebłyski sumienia nie są w stanie po prostu już tej machiny zatrzymać. Natomiast z pewnością istotą naszej wiary jest to, byśmy coraz bardziej i bardziej, głębiej i głębiej przylgnęli do Chrystusa i Nim się nasycili. Tak byśmy gdzieś indziej nie szukali niczego więcej, ale właśnie w Chrystusie. To jest autentyczność naszej wiary, jeśli my widzimy działanie Boga w naszym życiu i wyrażamy naszą wdzięczność i te konkretne działanie Boga w naszym życiu jeszcze bardziej sprawia, że jeszcze bardziej lgniemy do Niego i odchodzimy od różnych innych rzeczy, zrywamy z nimi, nie dajemy się wciągnąć tym naszym żądzom, pragnieniom, chciwości i jakimś ułudom, że w czymś innym znajdziemy życie. Łaska Boga sprawia, że jeszcze bardziej idziemy za Nim, jeszcze bardziej chcemy się nasycić tym, co ma dla nas.